Cześć, witajcie na kanale DropBeast. W tym filmie przyjrzymy się kolejnej marce. Bardzo dużo osób mówi o tym, że nie warto sprzedawać case'ów do telefonów, że case'y do telefonu to fajnie się sprzedawały kiedyś, teraz jest o wiele za duża konkurencja, no i tak naprawdę te akcesoria do telefonów już się tak dobrze nie sprzedają. Tak więc pokażę wam sklep, który jest totalną przeciwnością do tego, co mówią inni. Zanim jednak przejdę do konkretów, zapraszam do subskrypcji tego kanału, tak abyście byli na bieżąco ze wszystkimi nowymi pomysłami i zobaczmy, co to za sklep. Sklep, który pokażę wam w tym filmie, jest to sklep Burga i na tym sklepie jest sprzedawane są różnego rodzaju case'y, między innymi case'y na telefon, case'y na AirPodsy, czy też case'y na MacBooki, ale także takie rzeczy jak, rzeczy jak phone ringi, czy choćby jakieś ładujące porty, ładowarki i tak dalej. Tak więc tak to wygląda. Jest to taki bardzo fajny, dosyć prosty sklep Shopify'owy. Myślę, że jest to na platformie Shopify zbudowany. Zresztą tutaj mamy Trustpilota, więc wydaje mi się, że tak właśnie jest. Bardzo fajnie wygląda, ale markowo. Zawsze te sklepy, które są tak bardzo proste, wyglądają tak naprawdę bardzo markowo. Tutaj wręcz wygląda to dosyć jak takie sklepy różnego rodzaju modowe z jakimiś ubraniami i tak dalej, więc wygląda to naprawdę fajnie i jest to przyciągające. Widać, że na pewno będzie się to podobało i sprawia wrażenie dla ludziom, sprawia takie wrażenie, że no jest to zaufany sklep, gdzie można kupować, bo faktycznie widać. Tu fajne jest to, że na samym dole znajduje się również Instagram. Coraz częściej właśnie tego typu elementy pojawiają się na sklepach, tych takich lepszych sklepach, więc radzę, jeżeli macie również jakiś sklep internetowy, posiadać jakiegoś Instagrama, gdzie macie kilka tych zdjęć. Jeżeli nie macie, no to polecam założyć i powrzucać, tak żeby fajnie to wyglądało. Ludzie jak widzą, że jest ten Instagram, że ludzie się fotografują, no to widać, że jest to dosyć sklep taki zaufany i można tutaj kupować. Jeżeli chodzi o ten sklep, no to przyciąga on tu naprawdę bardzo duży ruch, bo w marcu było to osiemset tysięcy wizyt na tym sklepie, więc myślę, że oni tu na spokojnie robią taki obrót w milionie, może nawet trochę więcej. Tak więc naprawdę bardzo dużo, duży trafik. Jeżeli chodzi o skąd wchodzą te osoby, no to tutaj głównie United States, ale mamy też tak naprawdę cały świat, bo mamy tutaj nawet Europę, Aust- Australię, Kanada, no i tutaj mamy te Niemcy. Tak więc jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo różnego rodzaju ruchu. Jeżeli chodzi o, o ten ruch, no to mamy tutaj searcha, jest pięćdziesiąt dwa procent ze względu na to, że ta marka jest już dosyć mocno znana i ludzie wyszukują to właśnie ten, między innymi słowa kluczowe, które są wyszukiwane w internecie. Mają również, prowadzą reklamę na Facebooku, zresztą zaraz sobie to zobaczymy, mamy siedemdziesiąt osiem procent, aczkolwiek na Instagramie również prowadzą sobie takiego Instagrama, gdzie też bardzo fajnie to wygląda, a myślę, że dużo darmowego trafiku stamtąd również idzie na sklep. Jeżeli chodzi o te case'y, no to tak naprawdę nie ma tutaj nie wiem jakiej filozofii. Jeżeli przejdziecie sobie na AliExpress, wpiszecie phone case, to wiadomo, wyskoczą wam jakieś możliwe takie zwykłe case'y, chociaż tutaj mamy fajne to, że jest zaślepka na tego iPhone'a, bo tu głównie z tego co widzę to są case'y na iPhone'a, więc na tym tutaj zbijają. Też Warto pamiętać, że w Stanach Zjednoczonych tych osób z iPhone'ami jest o wiele więcej, dlatego to jest taki główny, główny target, ale mamy tu różnego rodzaju inne fajne case'y i myślę, że jeżeli chcielibyście stworzyć taki sklep, no to nie byłoby problemu, możecie znaleźć tutaj naprawdę różnego rodzaju case'y, a nawet niektóre te, które oni mają na sklepie, założę się, że gdzieś tutaj będą, więc to nie jest problem. Z AliExpressu można dodać te case'y, można znaleźć również czas oczekiwania jakieś krótsze na tą dostawę, czy też można na przykład z Allegro. O, tutaj mamy taki case, gdzie to faktycznie również wygląda. Jakbym to znalazł na tej, na tym sklepie, to nie zdziwiłbym się, więc, więc dosyć fajnie wyglądają te case'y, jest naprawdę ich trochę. Można byłoby je sobie dodać na ten sklep, pododawać. Jest to taki typowy sklep niszowy, możliwe, że zaczynali od jednego produktu, ale sklepy niszowe są również bardzo dobre w tym momencie. Ceny tych case'ów nie są małe, bo trzydzieści dwa euro to nie jest mało, zwłaszcza jeżeli tutaj mamy to za dwa na, na przykład dolary, no to mamy tutaj bardzo dużą przebitkę i myślę, że jeżeli byście chcieli z tym zacząć, no to e, na samym początku nie, pewnie nie dawalibyście tak wysokich cen ze względu na to, że jednak to jest marka, to faktycznie widać co i jak, więc e, no e, myślę, że ludzie tak drogich case'ów nie kupiliby od jakiegoś sklepu, który dopiero zaczyna, ale gdybyście w trakcie gdzieś tam zbudowali markę, no to zdecydowanie tutaj można różnego rodzaju tego, ta, takie ceny ustawiać. I tu widzę różnego rodzaju, między innymi jakieś upselle, czyli dodatkowo jakiś screen protector tu oferują. Jest wysyłka do Polski, to darmowa wysyłka powyżej czterdziestu euro, trzy do siedmiu dni, więc pewnie mają gdzieś jakieś magazyny. Bardzo fajnie wygląda ich w ogóle tutaj strona produktowa. U góry można sobie dodać dodatkowo jakieś różnego rodzaju inne case'y, czy też kable, czy cokolwiek. Ale fajnie jest tutaj, że mamy tak bardzo fajnie modowo, że tak powiem, troszkę to zrobione, czyli naprawdę tak stylistycznie to fajnie wygląda, jeżeli chodzi o tą stronę i te, te wszystkie zdjęcia, które między innymi właśnie tutaj są robione. Na pewno wysyłali te case'y do różnych influencerów, oni się z tym, między innymi tutaj możemy też to zobaczyć, fotografowali, no i to fajnie dla nich działa, ze względu na to, że no po prostu osoby, które widzą, że ktoś to trzyma w dłoniach, no to widzą, że to jest faktycznie okej, że, że to przychodzi i to działa. Tak więc sklep sam w sobie jest naprawdę fajny. Jeżeli chodzi o reklamy, no to, no to tutaj widziałem, że na Facebooku robią różnego rodzaju reklamy, bardzo nawet proste niektóre, bo zauważcie, że jest to tylko zdjęcie, czyli mamy te trzy case'y, no i mamy tutaj na dole napis i tak naprawdę jest to takie samo zdjęcie i, i oni to testują i im to jakoś wychodzi. Tutaj mamy jakieś reklamy, więc to jest, to tutaj widać, że też mają jakieś reklamy, możemy sobie jakąś jedną obejrzeć.
Także widać, że możliwe, że tutaj było zdjęcie, ta, to krótkie nagranie to był jakiś influencer, który to otwierał. No i mamy tutaj, właśnie to jest bardzo fajne w tych filmach wideo, reklamach, żeby wrzucać różnego rodzaju opinie influencerów w tych filmach. Czyli na, na, na przykład jeżeli nie chcecie nawet swojego, nie chcecie sami nagrywać, to wyślijcie do pięciu influencerów, powiedzcie, żeby coś na, na ten temat nagrali, a później dziesięć sekund z każdego weźmiecie i macie już pięćdziesięciosekundowy film, jak wypowiadają się influencerzy na temat tego produktu i wygląda to już o wiele markowo i tego typu reklamy o wiele lepiej działają, ale możemy zauważyć, że bardzo dużo zdjęć tutaj testują i na pewno im to wychodzi ze względu na to, że jak widać to działa. Jeżeli chodzi o Facebooka, no to wrzucają tu y, codziennie jakieś tam zdjęcie, co jakiś czas, robią jakieś giveawaye, ale te zdjęcia dosyć fajnie wyglądają, nie same case'y, nie robią samych case'ów, tylko tak fajnie wysyłają to jakimś dziewczynom, gdzie one fajnie są ubrane i to dodatkowo przyciąga, naprawdę fajnie to wygląda. I tutaj możemy również spojrzeć na Instagrama, gdzie również wrzucają tego typu zdjęcia. Na samym początku może być wam trudno, ze względu na to, że pewnie nie będziecie chcieli wysyłać tych case'ów do innych jakichś influencerów i tak dalej, ale myślę, że różnego rodzaju zdjęcia znajdziecie gdzieś w internecie, tych między innymi możecie tutaj z AliExpressu sobie wziąć, te zdjęcia naprawdę bardzo fajnie wyglądają i wziąć i sobie je codziennie wrzucać na tego Instagrama i tu budować jakąś taką społeczność. Oni mają trzysta trzydzieści tysięcy. Jeżeli chodzi o zaangażowanie, to jest nieduże, ze względu na to, czyli na przykład mają trzysta trzydzieści tysięcy, ale tylko tysiąc lajków pod postami. To jest dlatego, że no po prostu są to zwykłe zdjęcia, nie ma tutaj nic angażującego, co innego jakby jakieś memy wrzucali i tak dalej. Wy możecie od tego zacząć, żeby może jakieś memy wrzucać dodatkowo, czy coś takiego, no to już w zależności jak tam chcecie i możecie za darmo również budować taką społeczność. Jednak myślę, że najlepszym pomysłem, jeżeli nie chcecie na przykład zaczynać od reklam na Facebooku, to możecie zacząć od wysyłania tych case'ów do influencerów, ze względu na to, że jeżeli taki jeden case kosztuje dwa dolary, to powiedzmy, że znajdziecie takich case'ów kilka za te dwa dolary, wrzucicie je oczywiście na sklep, znajdziecie jakąś krótką dostawę, możecie wysłać i zapłacicie tylko te dwa trzy dolary i ten influencer będzie miał tego case'a. Wyślijcie do jakichś takich małych influencerów, może do pięciu do dziesięciu tysięcy obserwujących, oni się z tym sfotografują i już będziecie mieli content, czy to na Instagrama, czy to ich influencerzy, ich widownia tych influencerów będzie może zainteresowana tego typu case'ami, więc jest to zdecydowanie można na tym zbudować fajny biznes. Tak więc to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli macie jakieś pytania, no możecie zostawić je w komentarzach. I zapraszam Was na naszą platformę DropBeast, gdzie znajdziecie różnego rodzaju produkty i pomysły na to, z czym moglibyście zacząć, jakie produkty moglibyście sprzedawać na sklepie, czy z jakim produktem na przykład stworzyć swoją własną markę. Serdecznie zapraszam.